A, siema, siema wszystkim. Mamy poniedziałek i tutaj co? Kontener z takimi rzeczami. Ale materacy to mamy dzisiaj do wyboru, do koloru. Zobaczcie, ile materacy. Dobre mebelki. Oponki widzę tutaj mamy dzisiaj. Mamy wanienkę dla dziecka. O, nawet dobry ten. Dobre krzesło. Nie, łamane. No dobra, no ale co, takie mebelki są, nie? W każdym razie, zobaczcie sobie. I jak wam coś się podoba, to piszcie. Dzieciaki grają w piłkę, a my będziemy kroić normalnie tą alufelę. Dla niewtajemniczonych ostatnio, dla nowych widzów, ostatnio na śmietniku znaleźliśmy alufelę. No i co, ja też kiedyś tego tematu nie znałem, ale się okazuje, że to jest aluminium i kosztuje 8 zł za kilo. Także jak tu będzie, dajmy na to 12 kilo, to będzie warte 100 zł. Tylko musimy to przekroić, bo jest opona, dlatego jest piła z hasioka i będziemy normalnie dzisiaj kroić alufelę. Kroimy alufelę, kroimy tą alufelę. Jak będą efekty, to wam powiem. No i felga rozbrojona, felgę mamy rozbrojoną, także patrzcie, ile aluminium. Zobaczymy, ile złotych za kilo tam zapłacą, ale mamy tą felę i te ostatnie z dwóch ostatnich tych depozytów śrubkowych. Powybierałem śruby, tą baterię oddamy, też z ostatniego wypadu. Zobaczymy, czy bieri baterię i praktycznie te śrubki tutaj, wszystkie elementy mosiężne, miedziane. Patrzcie, ile śrub było w tym depozycie. Same mosiężne. Same mosiężne śruby miedziane i zobaczymy, ile za to wszystko uda nam się dostać na złomie. Ja już po złomobraniu, ręce czarne od tej opony. Nowy zegarek Slezengera jest na ręce już, ze śmietnika oczywiście, dla nowych widzów. Wszystko, co używamy, jest ze śmietnika. No i co, za felgę wyszła, felga była po 9, felga była po 9 kg, po 8 zł, czyli 70 z kawałkiem złotych. I resztę za ten mosiądz, te śruby i baterie z ostatnich odcinków wyszło nam 125 zł. 125 zł, dlatego spoko. Polecam zbierać złom, pozdrawiam wszystkich złomiarzy, zbieraczy, śmietnikowych artystów. No i co, trzeba teraz plan jest taki, że trzeba zatankować transport i lecieć, zrobić jakiś obiad, coś zjeść. No i lecimy na scenę poszukiwania. O, jest lampka, widzę, piękna lampka u śmietnikowego artysty i normalnie patelnia, fajna, elegancka.
Fajna? No to wziąłem wywalił, nie?
Elegancko. Z dzisiaj czy wczorajsze znalezisko jakieś?
Taka dobre. No tam byłem. A to taka pralka jest, ale kabel odpierdolony.
Jak żyjesz?
Ładnie, ładnie. Znaleziska, jakieś sreberka tam. Dobra, muszę dalej pojechać, bo tutaj... Ale w nocy było tych śrubek ostatnio tyle, kurde, mosiężnych w jednym, że północy siedziałem.
Tu.
Śrubki mosiężne, nie?
A, no widzisz, ja byłem w niedzielę.
Siemaneczko, śmietnikowy artysta z tej strony. Mamy poniedziałek, może jeszcze nic nie wyrzucili, chyba nie wyrzucili, skoro już drugi piekarnik. Zobaczcie, po drodze mijam. Także nic, tylko busy zbierajcie i zabierajcie te piekarniki. Normalnie śmietnikowy artysta się zawsze podzieli piekarnikami z wami. A tutaj dla nas takie rzeczy są ciekawe. Zobaczcie, mamy szczotka przeciwkurzowa. Szczotka przeciwkurzowa, coś takiego, fajna rzecz. Czym jest leworęczność, jak z nią żyć? Fajna książka, 27 zł o leworęczności. Elegancki stan, astrologia, zdrowie, związki z innymi, życie zawodowe, dom i ogród, rozrywki. Fajna, gruba księga, nie ma ceny, ale na pewno Saszy Fenton. Saszy Fenton, gruba, wielka, czysta nowa księga jest na pewno warta. Tu mamy Isabel Wolf, cel matrymonialny, rok z dziennika, Tiffany, co? Tiffany, ile to kosztuje? Nie wiem, ale BIERI, kalendarz, Biedronki nie BIERI, Uniwersytet Wrocławski, co to jest? Rozmówki niemieckie z 66. <laughs> Nie no, komuś to zostawimy te rozmówki niemieckie. Weźmiemy tylko tak. Astrologia, rok z dziennika Tiffany. Co to jest? No dobra, weźmiemy to i na pewno najlepsze mi się wydaje te fanty, to jest astrologia i o tej leworęczności do nauki, jak z nią żyć. Lecimy dalej. Ja to BIERI. Lecimy dalej. Lecimy jak koty już powoli. No i co, ja lecę już z naszymi książkami i tutaj tą całą szczotką, a tutaj patrzcie, co zrobili mi z głową, patrzcie, co zrobili mi z głową normalnie, patrzcie, co zrobili mi z głową w tym hasioku, to normalnie mi zrobili z głową totalnie, patrzcie, nie w tym, nie w tym, w tym i tak było. Czy to jest miedziane? Jak myślicie, czy to nie jest miedziane? Patrzcie, jaka lampa. Ty BIERI ją, wyciągamy ją, normalnie reski uratujemy ją całą, powiem wam. Patrzcie, jaka kurczę sztosowa. Czy oni wyrzucili taką miedzianą lampę? No wygląda na miedź.
Nie wiem, nie wiem. Trzeba magnesem by było potraktować. Wychodzi gdzieś zielone? Patrzcie, jaki lampiszon, ale najważniejsze, że ją zobaczymy. Patrzcie, w pajęczynach oryginalnych cała. W oryginalnych pajęczynach. Mega. Mega, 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 mega. Dosłownie zobaczmy ją w całej okazałości. Dlatego trzeba klosze zbierać, bo tutaj widzicie, kloszów nie ma. Normalnie i tak, to jest chyba, to będzie chyba normalnie miedźka. Trzeba klosze zbierać. Patrzcie, jaka miedziana lampa. Nie wiem, czy miedziana, nie będę ten, ale nic tu nie wskazuje na to, żeby nie była miedziana, bo są ryski, to są pod spodem miedziane jeszcze. Patrzcie, ile miedzi normalnie. Kto to wyrzuca? Mam nadzieję. Tak, bo tu jest zielone, patrzcie. Widzicie? Tu idzie zielone, czyli to jest mosiądz czy miedź. Ale jazda, patrzcie. Pisze nawet, że tu jest podpisane Zabrze. Zabrze, czyli to jest lampa z Zabrza oryginalna z PRL. Ale jadka bez trzymanki. No nie gadaj. No nie gadaj, że ten. To mi się podoba takie znalezisko. Mosiężna taka lampa. Zobaczcie sami. Troszeczkę poglądamy. Bo jak ona ją jeszcze wyczyścić. No nigdzie nie ma wskazówek, że to nie jest. Ale nie będę... Sprawdzę, bo w transporcie mam magnes, nie? Także ją sprawdzimy, ale nawet jak nie jest, <coughs> mosiężna, to to jest istnie, czy miedziana istnie piękna lampa, piękna. A tam ktoś napisał może, że czasami się mogę pomylić, prawda? To nie jest, nie wiem, prawda? Jestem w szoku, to jest rano, noc, jestem często bardzo zmęczony i wiecie, no czasami może się człowiek pomylić, film tam już musi lecieć, chociaż tam moim zdaniem to są tylko sporadyczne razy, że się pomyliłem. A coś to zawsze poprawiam, staram się poprawić. Także zobaczcie, lampiszona, bierią, ma takie tutaj, o kurczę, ale wspaniała. Zabrza lampa, ale jaka mega przepiękna. Także łowcy skarbów, witamy dzisiaj pierwszego gościa. Z czym pan przyjechał do nas? O, ja mam taką lampę miedzianą z Zabrza. Normalnie, ile pan by za to chciał? No ile? 1000 zł, nie? <laughs> Elegancka lampa, bieri ją i lecimy na kolejny hasiok. A, sorki, zapomniałem naszych książek, jeszcze książki trzeba zabrać. A to zrobimy, to będziemy na transporcie i ją sprawdzimy ją komisyjnie, prawda, na magnesie, no nie? Także bieli to, bieli lampę i lecimy. Już powoli jak koty, coraz bardziej jak tą lampę mam.
Niestety, niestety, jestem już tutaj na tym i patrzcie. Widzicie, nie jest miedziana, jest farbowana, ale bardzo piękna. Niemniej jednak tamte śrubki mosiężne, z tych dwóch ostatnich, kto śledzi kanał, to widział, że dwa depozyty takie śrub ostatnio były, pozbierałem w całość. Tam na początku odcinka są one wywiezione na złom, więc część z tych śrubek była mosiężna i wiem też, że nawet te niemosiężne mają wartość, dlatego zbieracie na te niemosiężne. Tak tu kolega mówi też, że są warte też normalny śrubunek. Jak nie jest jakiś zardzewiały, stary, jest warty, także zbierajcie. No i co? Pakujemy te rzeczy, lecimy dalej. No i co? Lecimy dalej, lecimy dalej. Tutaj taka miejscóweczka. Normalnie palmy już są na hasiokach. Wyrastają palmy, także normalnie niedługo na hasiokach będzie raj kompletny. Teraz jest tylko taki raj dla wtajemniczonych, a niedługo będzie kompletny. Palmy, baseny, prawda? Normalnie <laughs> będzie tu kurort. A tutaj zobaczmy, co tutaj mamy. W świetnym stanie. Taki clean and swap. Jest ładowarka. Stoi przed, więc chyba może ktoś zrobił z niego wystawkę. Od spodu jest w świetnym stanie. Nie pozostaje nam nic innego, jak wziąć tego clean and swapa ze sobą. Tutaj taka miejscowa następna. I wśród tych butów i innych takich gratów całkiem fajna, nowa, nieuszkodzona torebka niebieska. Nie ma żadnej nazwy, ale w środku jest taki kwiatek jakiś, jak nowa, całkiem fajna. Oczywiście, że weźmiemy ją. Fajna, czysta. Jak choinka jesteśmy tymi obwieszeni skarbami śmietnikowymi. Następny kontenerek i torby tutaj pod kontenerem były i same ubrania premium. Patrzcie, Bahu, normalnie rozmiar 38. Piękne takie suknie z Bahu.
Same ubranka premium. Tutaj z Mohito taka też bluzeczka, prawda? Z Mohito rozmiarek XS. Tam płaszczyk Zary. Tam płaszczyk Zary już jest. Tu beret damski. Fajny beret damski. Tu oddzieliłem, tam też już czekają na mnie. O, Zara, fajne sweterki. Wszystko złożone w kosteczkę. Nie chcę tego psuć, bo tutaj jest znowu następny. Też pewnie jakiś Zary, nie? Czy czego? Suknie. Patrzcie, jakie fajne suknie poskładane. Wszystko w kostkę. Tutaj też już widziałem, że o, ta jeansowa katanka, to ja sobie ją wezmę dla siebie, wiecie? Powiem wam, że może w nią wejdę. Z Zary. Zara Basic. Taką katankę zieloną. Nie wiem, to chyba damska, ale może w nią wejdę. Fajna. Także patrzcie, ile premium ubranek, sweterki, wszystko premium, spódniczki, Mohito do wyboru, do koloru tego jest. Bierzemy, bieli. O, ja tu pakuję te rzeczy dalej. Z tych atmosfer, prawda? Z tego wszystkiego to są rzeczy, jednak więcej tego tu było. O, z atmosferę. Także to wszystkie są znane marki. Atmosferę. Tutaj, prawda, taka fajna spódniczka była też Diversa, to wziąłem. Patrz, jaka fajna Diversa spódniczka. O. Diverse, wszystko, wszystkie kubusie, ubrania premium. Także fajny, fajny strzał jak najbardziej. O, zobaczcie. Taka spódniczka Diversia. Wszystko nowiutkie, eleganckie. Rozmiar? Nie ma tu. XS-ka. Wszystkie XS-ki pozdrawiam. No i co, także widzicie, te diversy też trzeba będzie wziąć. Poskładać. Tu koszula dla mnie. A tu jeszcze buty piękne. Newlooki. Jak nowe. O, zobaczcie. Newlooki. Nic nie starte. Też były fajne. Nic nie uszkodzone. Tak jak powinny być.
New Look rozmiar 36. Pozdrawiamy wszystkie rozmiary 36. Ja Wam pokażę je, jak one wyglądają w komplecie. Coś takiego w komplecie. Piękne buciki. W ogóle nie używane. Może raz, może pół. <laughs> Jak ja to mówię zawsze. Ale nie ma się do czego przyczepić. Żadnych pęknięć, żadnych uszczerbnięć. Fajne New Looki. Bieli jak najbardziej. I muszę się z tym zabrać, bo jeszcze mam ze sobą tą myjkę. Mów mi, coś jeszcze miałem, no nie? Myjka jest normalnie sprawna. Naładowałem ją, ładowarka jest, wszystko działa. Nie wiem, dlaczego to ludzie wyrzucili. Wy mi powiedzcie. Wy mi powiedzcie, dlaczego to ludzie wyrzucili. No i witam, witam już na bazie. Mamy niedzielę. Odcinki dla Was się wrzucają. Troszeczkę dłużej spędziliśmy dzisiaj w trasie. No i na zakończenie taki akcent. Poprosiliście o sprawdzenie zegarka Slazengera z ostatniego strzału śmietnikowego, z ostatniego depozytu. Także ja wydałem 10 zł na wstawienie nowej baterii. No i co, zobaczcie, jak zegarek nastawiony, działa elegancko, przeczyszczony, jest już po prostu jak... Jeszcze folię ma, jeszcze ma folię świeżą, także to jest z folią, pod spodem by był bez folii igła. Także przeczyściłem go, tak wygląda w całej okazałości. Nie wiem, ja tam widziałem wartość 300 ileś złotych. Także takie coś ludzie wyrzucają. No i co do tego filmu, tam było 10 sreber, prawda, wyrzucili w ogóle. Był tam zwitek takich dwóch. Było to splątane. Teraz już poddałem to, nie było widać dokładnie, co to jest. A potem tak ktoś mógł się zastanawiać po filmie, że gdzie te 10 sreber, prawda? No, ale takie są fakty. To były dwa srebrne łańcuszki w tamtym depozycie sprzed kilku odcinków. Dla nowych widzów, kto jeszcze nie wie, co ja tutaj teraz prezentuję, pokazuję. Także to było W ostatnich odcinkach znaleziska z ostatnich odcinków zegarek nastawiony, a łańcuszki rozplątane srebra, próby tu są na tych dwóch zawieszkach. Na tym tak samo, tutaj już jest próba na tej zawieszce. Srebrny komplet. No i takie coś ludzie wyrzucają. Do następnego odcineczka, bo ja już się szykuję na kolejne poszukiwania, a wy co znajdujecie?